Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Uroczy, charyzmatyczny i romantyczny samochód, oto B M W Z cztery, najnowszy ze szlachetnej dynastii roadsterów zbudowanych przez słynnego producenta z Monachium. Najnowsza generacja oferuje zapierającą dech w piersiach estetykę, naprawdę bogaty przedział technologiczny i cały ten ładunek emocji i stymulacji zmysłów, który jest w stanie wyzwolić tylko samochód z otwartym dachem. Trzeba tego doświadczyć, by w to uwierzyć. Przyjrzyjmy się jednak bliżej temu wartościowemu modelowi. Cechy. Opracowany we współpracy z Toyotą, Z cztery ma bardziej sportowy temperament niż w przeszłości, mimo że jego rozmiar rośnie, ponieważ jest dłuższy i szerszy, choć zmniejsza się w skali ze względu na powrót płóciennego dachu. Jego design jest osobisty i przekonujący, z przodem, w którym znajdziemy pionowo rozwinięte reflektory i kratkę o niespotykanym kroju. Z drugiej strony kabina jest wyrafinowana i inspirowana tym, co widzieliśmy w salonach B M W z ostatniego okresu. Dostępnych jest wiele technologii, z dziesięć przecinek dwadzieścia pięć calowym systemem informacyjno-rozrywkowym i opcją trzynaście przecinek trzy calowej cyfrowej deski rozdzielczej. B M W Z cztery dobrze zachowuje się za kierownicą, daje frajdę na krętych drogach i jest ekscytujące, gdy zainstalowany jest najbardziej sportowy tryb. Turbodoładowane silniki benzynowe z cztery lub sześć cylindrami są zawsze sprzężone z napędem na tylne koła, a w wielu wersjach z ośmiobiegową, automatyczną skrzynią biegów. Płócienny miękki dach otwiera się i zamyka elektrycznie w zaledwie dziesięć sekund, nawet podczas jazdy z prędkością do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Silniki Z cztery dwadzieścia i trzydzieści i mają pod maską dwulitrowy silnik rzędowy, ale o dwóch różnych mocach, odpowiednio sto dziewięćdziesiąt siedem i dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów. Model dwadzieścia i jest standardowo wyposażony w sześciobiegową manualną skrzynię biegów, natomiast trzydzieści i w ośmiobiegową automatyczną skrzynię Steptronic z łopatkami przy kierownicy i systemem Launch Control. Ta sama skrzynia biegów jest używana w wersji M czterdzieści i, która jest jednak wyposażona w trzylitrowy rzędowy sześciocylindrowy silnik rozwijający maksymalną moc trzysta czterdzieści kilometrów i rozpędzający samochód od zera do stu kilometrów na godzinę w zaledwie cztery przecinek pięć sekundy. Ceny. B M W Z cztery jest oferowane w cenie czterdzieści trzy tysiące osiemset euro w wersji S-Drive dwadzieścia i o mocy sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, wzrastającej do pięćdziesiąt trzy tysiące sto euro w konfiguracji S-Drive trzydzieści i o mocy dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów i wreszcie do sześćdziesiąt sześć osiemset euro za trzysta czterdziestokonną wersję M czterdzieści i A WordPress komentar Hello World.